Witamy Was serdecznie ponownie na naszym kanale i dzisiaj zajmiemy się tematem mierzymy, czyli filmem, którego no, dawno już u mnie na kanale nie było, kilka ładnych miesięcy minęło i no, najwyższa pora znowu wrócić do tych tematów, więc dzisiaj sobie sprawdzimy, jak prezentują się ciuszki z dwóch sklepów, z których ostatnio zrobiłam zamówienie online, a mianowicie złożyłam zamówienie w Sinsayu oraz w Stradivariusie. I w dzisiejszym filmie spróbujemy też nowego, ja spróbuję nowego formatu mierzenia ciuchów, a Wy mi dacie znać, czy ten format Wam się podoba, czy wolicie stary format, ponieważ nagrałam przebitki, jak mierzę ciuchy. Oczywiście jestem tam i bez ułożonych włosów, i bez makijażu, aby w żaden sposób nie ubrudzić, mieć stuprocentową pewność, że nie ubrudzę ciuchów, które będę później ewentualnie zwracać. I w tych przebitkach ja tam w ogóle nie gadam, będę gadać cały czas tutaj, a w międzyczasie będą Wam się pokazywać przebitki z dwóch ujęć. Jedną kamerę z telefonu miałam ustawioną bardziej pod kątem od dołu, a z kolei drugą kamerę, lustrzankę, miałam ustawioną obok, bardziej od góry, więc też te ciuchy będą wyglądać, prezentować się za jednym zamachem podobnie i zupełnie inaczej, w zależności od perspektywy, więc mam nadzieję, że w ten sposób pokażę Wam jak najwięcej szczegółów tych wszystkich ciuszków. I zaczynamy od pierwszej stylizacji, gdzie na górę założyłam bluzeczkę, tak naprawdę taki trochę golfik z Sinsaya. On ma tutaj na kartce napisane 40 zł, 39,99. Zamówiłam to w rozmiarze M. I to jest taki półgolfik, który jak widać jest tak, powiedzmy, sięga mi do wysokości pępka i to jest napisane po prostu, że to jest bluzka damska. I już szukam, co nam tutaj w składzie napisano. I w 92% to jest poliester, a w 8% to jest elastan. I powiem Wam, że z jednej strony jest to spoko, ale z drugiej strony ja też wszystkie ciuchy, wszystkie górne części garderoby mierzyłam bez biustonosza. I ta bluzka jeszcze nie jest aż tak ciasna jak bluzka, którą później Wam pokażę, która również będzie w rozmiarze M, ale jednak nie czuję się w niej w 100% komfortowo, ale z pewnością bardziej komfortowo czuję się w niej niż w tamtej, którą później zobaczycie. Wydaje mi się, że ja chyba jednak to zostawię, bo to jest taki golfik basicowy, zawsze do czegoś się przyda, Tym bardziej właśnie, że on ma dosyć krótki stan, więc nadaje się do spodni z wysokim stanem, bądź właśnie do jakichś spódnic również z wysokim stanem. I na tych przebitkach też widzieliście, że mierzyłam spodnie. Spodnie są z kolei ze Stradivariusa i ja te spodnie mam w rozmiarze 38 i była na nie promocja. One oryginalnie kosztowały 120 zł, a kupiłam je o połowę taniej za 60, za 59,99 i w składzie tutaj mamy 20% poliamid, chyba tak, a 3% elastan. I to są spodnie, które imitują trochę taką ala skórkę i one są dzwonami. One nie dość, że mają rozszerzane nogawki, to też mają je trochę rozcięte. I w razie czego później Wam też napiszę w opisie na dole. Ja wszystkie ciuchy mierzę do tych butów. To są buty z Carini. I nie pamiętam, jak ten model się nazywa, ale w razie czego to są te buty. W opisie na dole z pewnością Wam dam linka do nich, o ile je znajdę, powinnam je znaleźć. No i tutaj te spodnie, powiem Wam, że bardzo, bardzo, bardzo mi się podobają. Ja je zatrzymam, tym bardziej, że ja ogólnie najczęściej noszę spodnie właśnie takie ala trochę skórzane, ale takie, które nie są jakoś tam wybitnie mocno błyszczące. Te spodnie bardzo, bardzo przypadły mi do gustu. Tym bardziej, że dzwonów na nogach od lat nie miałam, więc chętnie będę je nosić. I następnie do tych samych spodni przymierzyłam taki oversize'owy, ale krótki sweterek. To jest ze Stradivariusa, rozmiar M, zrobione w Turcji. I on mnie kosztował 70 zł, 69,99. I tutaj mamy 71% akryl, a 29% poliester. No i z pewnością na plus jest to, że te guziki są rozpinane. To nie są ślepe guziki, można je rozpiąć, więc może być to na przykład całkowicie rozpięta narzutka, ale powiem Wam, że mam do niej takie mieszane uczucia, takie pół na pół. Z jednej strony lubię właśnie takie luźne, oversize'owe sweterki, ale nie wiem, czy czuję się w nim aż tak komfortowo. Możliwe, że może do innych spodni on by się prezentował lepiej, ale no, ten sweterek jeszcze do przemyślenia. I następnie, uwaga, wzięło mnie na zielony. Sądzę, że to jest taka chwilowa zajawka, bo zielony bardzo dobrze pasuje mi do czerwonych włosów, które Nie wiem, czy będę jeszcze nosić, czy będę je miała jeszcze pół roku, może miesiąc, może 2 lata, bo ze mną nigdy nie wiadomo, ale spodobały mi się zielone ciuszki. One były ze Stradivariusa, one są zrobione w Chinach, ale zaprojektowane w Hiszpanii. Oczywiście tutaj również mam rozmiar 38 i to jest w 100% poliuretan. I te spodnie są powiedzmy takie zimowo jesienne, może wczesnowiosenne, ale później w tym materiale z pewnością będą się poślady grzały, ponieważ nie dość, że ten materiał no, nie przepuszcza powietrza, no to też one od spodu są, tu jest jakaś nitka, one są tak jakby tak trochę lekko, ale jednak ocieplane. I przypuszczam, że ja te spodnie zwrócę, bo ja oprócz ewentualnie dresów kolorowych na tyłku nigdy nie noszę właśnie kolorowych spodni. Nie wiem, ja mogę mieć różne kolory na głowie, ale jednak w ciuchach ja jestem typowo nudziakowym człowiekiem. Szarości, brązy, biele, czernie. Wystarcza to w mojej palecie barw i po prostu zamówiłam te spodnie z ciekawości. Z jednej strony mi się podobają, ale z drugiej strony chyba je zwrócę. I zanim przejdziemy do bluzki, którą widzicie na tych przebitkach, to kupiłam, zamówiłam identyczne, te same spodnie, tylko w kolorze brązowym, bo chciałam zobaczyć właśnie, jak te kolory będą się na mnie prezentować. Tutaj również zamówiłam rozmiar 38. Skład jest tutaj dokładnie taki sam i tutaj również te spodnie są tak delikatnie ocieplane, tylko to ocieplenie jest w trochę innym kolorze. I powiem Wam, że te brązowe raczej na 90% zostawię. Nie mam brązowych spodni, tym bardziej właśnie takich, które miałyby proste nogawki i lubię właśnie jak mamy, nie wiem jak to się nazywa, ale właśnie taki kant wzdłuż nogi, który optycznie wydłuża sylwetkę, więc te spodnie w tym kolorze mi się podobają, zielone też mi się podobają, ale zielonych wiem, że z punktu praktycznego nigdy nie założę, albo może <laughs> założę raz w życiu, więc lepiej, żeby się nie marnowały, a brązowe sobie zostawię. I ta bluzka, którą widzieliście i przy tych zielonych spodniach, i przy tych brązowych, to jest bluzka również ze Stradivariusa, rozmiar M. I tutaj właśnie na niektórych ubraniach jest metka, ile za to płaciłam, na niektórych nie ma, więc oczywiście wciskam Wam tutaj na ekran przebitkę i mamy 6% elastanu, a 94% polamid. I bluzka rozmiarowo leży w sam raz, tylko tyle, że mam wrażenie, że jednak właśnie chciałam spróbować, jak moja sylwetka, jak mój dekolt będzie się prezentować z dekoltem w taki kwadrat, taki kant i mam wrażenie, że jednak do mojej sylwetki to średnio pasuje. Jednak wolę takie proste, tradycyjne dekolty, mogą być nawet głębokie, ale jednak W takich bluzkach średnio się czuję. Jeszcze się nad tą bluzką zastanawiam, bo w sumie jest to taki basic, może przydać się do wielu stylizacji, ale jestem tak pół na pół. Następna bluzka, którą z pewnością teraz widzicie, to jest taka fancy, fajna bluzka, ale która niestety na mojej sylwetce mam wrażenie, że słabo się prezentuje. To jest Stradivarius, rozmiar M i mam wrażenie, że tutaj jakbym zamówiła L-kę, to ona by była trochę za luźna, a M-ka mi pasuje, jest dopasowana, ale jednak mam wrażenie, że ta bluzka za bardzo mnie poszerza. Ja i tak mam dosyć spore plecy i klatkę piersiową i barki, więc niestety zauważyłam, że im jaśniejsza i bardziej obcisła góra jest założona na moją sylwetkę, no to wtedy to się optycznie bardziej powiększa. A osobiście mi się to średnio podoba, tym bardziej, że na przykład nie mam wcale aż tak dużego biustu, a w takich bluzkach wygląda, jakby ten biust był naprawdę ogromny. Wierzcie mi lub nie, ale na żywo ten biust wcale nie jest taki duży. Więc wracając do tej bluzki, ta bluzka jest o tyle fajna, że ma tutaj takie fancy wycięcia, więc ładnie wygląda, jeżeli właśnie macie na przykład tak jak ja tutaj tatuaż walnięty, to to fajnie wygląda, fajnie się przebija, ale no mam wrażenie, że no średnio ona się prezentuje na mnie. 84% wiskoza, 16% polamid i tutaj ponownie nie mam ceny na metce, ale z pewnością zobaczyliście cenę na ekranie. Teraz wjeżdża zestaw, który naprawdę, naprawdę mi się spodobał. Bluzeczka z Sinsaya w rozmiarze M. To jest bluzka z dosyć grubego materiału, która ma wbudowane jeszcze tutaj w ramiona poduszeczki, więc bardzo ładnie tutaj buduje sylwetkę, ale wybitnie jej nie poszerza. Plus oczywiście ona jest w czarnym kolorze, więc czarny optycznie zawsze trochę wyszczupla. I już szukam, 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 szukaj mnie. Co ty tutaj masz w składzie w środku? Ogólnie jest to napisane, że to jest bluza damska, ale no moim zdaniem jest to bardziej taka, bardziej elegancka niż dresowa bluza. 7% elastan, 58% polamid, 35% wiskoza. I tą bluzkę raczej na 100%, raczej na pewno tak, na 100% sobie zostawię. I obok tej bluzki przymierzyłam sobie spodnie. Spodnie są ze Stradivariusa, rozmiar znowu 38. I to są ala takie jeansowe, takie ciemno-jeansowe, ale w dosyć żywym odcieniu jeansu spodnie. I one są też trochę ala takie Dzwony? Może nie, no dzwonami to ciężko nazwać, bo nogawka idzie w miarę prosto, tylko tyle, że ona jest rozcięta. Więc jeżeli macie szersze buty, bądź założycie na przykład te spodnie do szpilek, to te buty Wam się będą odsłaniać, będą widoczne. I tutaj również na przodzie wzdłuż nogawki idzie właśnie taki pasek, taki kancik, który optycznie naprawdę ładnie wydłuża nogę. Jak zamawiałam te spodnie, byłam naprawdę średnio przekonana co do nich, ale podoba mi się, jak one prezentują się na tyłku. 89% bawełna, 9% nie mam pojęcia, co to jest, elastobulitiester i 2% elastan. No i oczywiście Katarzyna dalej, kilka miesięcy później dalej szuka idealnej koszuli. I pokazuję Wam tam, że po pierwsze pod koszulą mam taką braletkę z Sinsaya i jeżeli macie biust mały, to będzie ok, ale jeżeli macie biust już średni, macie miseczkę na przykład C albo duży, to to nie jest totalnie dla Was. To kosztowało 20 zł. Wzięłam rozmiar M i jak w pasie to na mnie leży ok, ani mnie nie ciśnie, to nie jest w żaden sposób regulowane, po prostu zakładamy przez głowę. I tak jak w obwodzie, w pasie powiedziałam, w obwodzie jest na mnie dobre, no to niestety te miseczki są na mnie za małe, więc przypuszczam, że tego produktu to ja już tym bardziej nie zwrócę. Ja to oddam którejś ze swoich znajomych, a tutaj mamy 90% polamid, a 10% elastan. A z kolei z Sinsaya zamówiłam tutaj w rozmiarze L oversize'ową, miałam w zamiarze, żeby to była oversize'owa koszula za 40 zł. I tutaj mamy przyszyty do metki dodatkowy guziczek, jeżeli by nam się coś urwało i zgubiło. I mamy, uwaga, 55% bawełna, 45% poliester. I wydaje mi się, że ja tą koszulę zostawię, pomimo tego, że ona raczej tyłka nie urywa i też widać bardzo szybko i bardzo brzydko się gniecie, ale przypuszczam, że jeżeli będę miała coś takiego bardziej fancy do założenia na dół, czy jakaś spódnica, czy jakieś mocniejsze, bardziej błyszczące, odjazdowe buty, to właśnie taka góra całą tą stylizację trochę stonuje, więc pomimo tego, że ta koszula tak średnio, ale raczej w ramach rozsądku ją zostawię. No i teraz, proszę Państwa, wracamy do tematu tej bluzki, o której Wam mówiłam na samym początku, że jest ona za ciasna. I również to jest bluzka Sinsaya, ta sama co była ta szara, również w rozmiarze M. Wydaje mi się, że to jest jedno i to samo, ale <laughs> Jak miałam na sobie założony stanik, nie mogłam jej wcisnąć. Nie było szansy. Ja, o Jezu, z tego, jeżeli dobrze pamiętam, to w obwodzie z biustonoszem, zaraz Wam powiem. Ja mam w biuście, mierząc oczywiście tu, gdzie są sutki, tak, to mam stówę, a pod biustem mam 85. Więc tak to się u mnie prezentuje. I jak jeszcze ta szara golfowa, półgolfowa bluzka była ok, to ta dokładnie w tym samym rozmiarze nie mogłam oddychać. Ręce się zmieściły, jakoś z biustem się zmieściłam, ale zdecydowanie to jest za ciasne. Więc jeżeli bym chciała, nie podoba mi się, jak to zwykle ma miejsce, jasne, mocno obcisłe, na moim torsie nie prezentuje się zbyt wybitnie, przynajmniej ja mam takie wrażenie, to ja to i tak zwrócę, ale myślałam, że to nie będzie aż tak mocno dopasowane, a naprawdę jakbym chciała wziąć oddech z tym biustem, no to raczej by ta bluzka poszła w szwach, pomimo tego, że szwy wydają się tutaj naprawdę bardzo, bardzo porządne, ale to idzie do zwrotu. I jeszcze się upewnijmy, ale przypuszczam, że tutaj dokładnie jest ta sama sytuacja, co była w tamtej bluzce na samym początku. 72% poliester, 22% wiskoza i 6% elastan. I ponieważ jeszcze jest trochę chłodno, to zamówiłam sobie taki oversize'owy sweterek. On jest z Sinsaya w rozmiarze M i nie dość, że on jest długi, więc można go założyć w sumie nawet jako sukienkę. To też ma bardzo fajny, długi, ciepły, ale przy okazji luźny golf, więc można spokojnie go wywinąć na drugą stronę i przy okazji nie ubrudzić sobie swetra twarzą albo nie zepsuć sobie twarzy, która ma na sobie makijaż. Tutaj cena tego sweterka to było 60 zł, więc uważam, że cena bardzo, bardzo spoko jak na taki duży, duży swetrowaty golf zrobione w Bangladeszu, ale skład za to to jest w 100% akryl. Gdzie ja mam? Co tu lata? Pewnie przez większość filmu latało za mną coś. Teraz tak, jak widzieliście, mam fazę na zielenie i pamiętam kiedyś, bo pewnie z 7 lat temu, miałam taką piękną, zieloną, golfową, obcisłą właśnie sukienkę. I jak zobaczyłam sobie to na stronie internetowej, to jest Stradivarius rozmiar M, to sobie pomyślałam, że o super, teraz mam czerwone włosy, to będzie to do mnie pasować. Ale mam wrażenie, że jednak ta zieleń jest dla mnie zbyt jaskrawa. Tym bardziej, że uwielbiam nude odcienie. Jeżeli ta sukienka by była mniej więcej w takim odcieniu, w takim szmaragdowo-zielonym, coś w tym stylu, to przypuszczam, że lepiej bym się w niej czuła. Ten odcień jest dla mnie jednak zbyt żywy. Oczywiście jest to rozmiar M i ceny tutaj nie mam, więc cena z pewnością Wam się pojawia na ekranie. I w składzie, proszę Państwa, mamy 54% wiskoza, 21% poliester i 20% poliamid. Poliamid? Chyba tak. I to, co mi się w niej podoba, to to, że ona na dole ma właśnie takie rozcięcie, więc łydka wystaje, ale nie jest to takie, wiecie, głębokie, wysokie rozcięcie, które byłoby w jakikolwiek sposób nieprzyzwoite. Bardzo ładna sukienka, bardzo mi się podoba, tym bardziej, że ja lubię właśnie takie dopasowane sukienki, ale mam wrażenie, że kolor no nie jest mój. I ostatnia sukienka właśnie w takim szmaragdowo-ciemnym kolorze. To jest sukienka z Sinsaya w rozmiarze M i ona kosztowała tylko 40 zł. I zamówiłam ją dlatego, że stwierdziłam, ok, ona na stronie internetowej nie wygląda jakoś wybitnie, ale pomyślałam sobie, że skoro ona właśnie ma tutaj takie marszczenie na biuście, a ja mam biust średni, to może się to fajnie prezentować, ale niestety to jest totalny niewypał. Po pierwsze, jak ją przymierzałam, to ona, nawet jak nie chodziłam, nawet jak prawie się nie ruszałam, to czułam, że ona się podciąga do góry. Więc jeżeli by się zrobiło w tej sukience dwa kroki, to z pewnością już wszystko tutaj, co mamy na dole, jest na widoku. Po drugie, nie podoba mi się, jak to u mnie się układa na biuście. Jeżeli ta sukienka by się zatrzymywała ciut niżej na biuście, odsłaniając trochę ten biust, to przypuszczam, że prezentowałoby się to lepiej. Ale niestety u mnie to idzie zdecydowanie zbyt wysoko i proporcje sylwetki mam wrażenie, że się psują, więc totalnie, totalnie nie podoba mi się, jak ta sukienka się na mnie prezentuje. Enzo jest, ale odwrócił się totalnie w drugą stronę, jego nie interesuje, co tutaj się dzieje, ważne, że jest i pilnuje. Proszę Państwa, jak to zwykle mam miejsce, czekam na Wasze komentarze. Dajcie mi znać, które z tych ciuszków Waszym zdaniem są spoko, które lepiej zwrócić, czy zostawić wszystko, czy zwrócić wszystko, które z tych fatałaszków najbardziej przypadły Wam do gustu. Oczywiście wszystko to, o czym dzisiaj mówiłam w filmie. Również będzie podlinkowane w opisie na dole, jeżeli będziecie zainteresowani którymś z tych ciuszków. I również będę bardzo wdzięczna za informację od Was, jak Wam się podoba właśnie z takimi przebitkami mierzymy. Czy wolicie mierzymy właśnie w tej starej wersji, którą kiedyś robiłam, czy właśnie w tej, w której są przebitki i cały czas gadam. Jestem ciekawa, która wersja mierzymy jest dla Was bardziej przydatna, pożyteczna i lepiej widzicie ciuchy na sylwetce. I jeszcze na sam koniec chciałabym przeprosić za opóźnienie, ponieważ ten film miał się pojawić dzień wcześniej, ale niestety miałam problemy techniczne. Usiadłam, umalowałam się, zaczęłam nagrywać tą część gadaną, w ogóle nagrałam tą, nagrałam, nie sprawdziłam, a później się okazało, że pliki mi się popsuły i nie mam co montować, więc siedzę kolejnego dnia, nagrywam znowu to samo, mam nadzieję, że tym razem wyszło, że dało się obejrzeć, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie kciuka do góry pod tym filmem oraz oczywiście w tym momencie wjeżdżają ogłoszenia parafialne. Jak to zwykle ma miejsce, zapraszam na mojego Instagrama oraz Instastory. Dziękuję za subskrybowanie kanału, jest już 127 tysięcy. Bardzo, bardzo dziękuję i widzę, że stabilnie cały czas rośniemy, więc jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Jeszcze na sam koniec mówię zawsze, że zachęcam właśnie do subskrybowania kanału oraz wciśnięcia dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia, kiedy Kitulce wrzucą nowy film na kanał. A więc dzisiaj to by było na tyle i mam nadzieję, że już niebawem widzimy się w naszym kolejnym filmie. Więc do następnego i na razie.